Słuchajcie, mamy już ostatni etap. Tego pana znacie, ten motocykl znacie. Przeszedł cały cykl, cały etap rozpoczęcia przygody. Od dopasowania motocykla w salonie do zakupu. Potem był instruktaż dwugodzinna. Widzieliście go ostatnio na ósemce, jak pojechaliśmy sobie nad Odrę. No i teraz jest czas wyjechania motocyklem na drogę publiczną do domu, czyli możliwość wracania na kołach. Zobaczcie, ile to etapów trzeba przejść. I teraz chciałbym koledze, ale też Wam przekazać, jak poruszamy się. Wyjeżdżasz na drogę, trzymasz się normalnie prawego śladu samochodu. Dojeżdżamy czy do świateł, zalecam, żebyście zmienili na lewy ślad samochodu. W momencie, kiedy będziesz chciał wyprzedzić, trzymasz się lewego śladu samochodu. Bardzo ważne, żebyś mi nie zaczynał wyprzedzanie z prawej strony, tak jak ślad idzie po prawej stronie. Musimy najpierw kontrolować lusterko, najlepiej się troszeczkę obrócić, zjechać do lewego śladu, żebyśmy widzieli, co jest przed nami. Tak samo jak chcesz skręcić w lewo, to właśnie najpierw z prawego śladu, potem do lewego, następnie do osi jezdni, kierunkowskazem dopiero od lewego śladu do osi jezdni. Dobra? Bo to jest bardzo ważne, żebyś mi nie zaczynał skręcać z prawego śladu i od razu mi po skosie, bo to jest bardzo ważne. To pamiętaj. I najważniejsze na motocyklu, jak jedziesz do skrzyżowania, każde skrzyżowanie przejeżdżasz w taki sposób, że ty myślisz, że on ci wyjedzie. Ty masz zachować szczególną razy 10 ostrożność. Na czym to polega? Na motocyklu ja zawsze z bardzo daleka staram się wykorzystać ten pas. Nie robimy tego na samym skrzyżowaniu, bo ci pomyślą, że ich puszczasz. Z daleka staramy się, żeby nas dostrzegli. Jeszcze przed wjazdem na skrzyżowanie redukujemy bieg maksymalnie do dwóch biegów, zwalniamy prędkość, łapiemy kontakt wzrokowy z każdym, który chce się włączyć. Jak ty wiesz, że on cię zobaczył po lewej, po prawej i jeszcze ten, który skręca w lewo, to dopiero jedziesz przez skrzyżowanie. Bo to jest, gwarantuję ci, że raz pojedziesz z myślą, że on cię widzi, a ty nie złapałeś z nim kontaktu wzrokowego, to gwarantuję ci, że on ci wyjedzie. Jesteś czarno ubrany, starajcie się, żeby was było widać z daleka. Te dwie zasady są bardzo ważne. Jedziemy już poza terenem zabudowanym, trzymamy się prawego śladu samochodu, nie? W momencie, kiedy dojeżdżamy do kolumny, zjeżdżamy do lewego. To jest bardzo ważne. Tego się stosuj. Dobra?